Cześć wam wszystkim, z tej strony Naven i to jest End War.
Jednostka jeden ma pozwolenie na atak na wroga jeden. Sytuację wyświetlono na ekranie.
Dobra, co tu mam?
Zrozumiałam, potwierdzam.
Kto, kto coś słyszał o tej grze, to bardzo fajnie.
Łatwe cele, centrala.
Ona powstała już parę ładnych lat, kilka lat temu.
Atakujemy wroga.
Jedna z bardzo ładnych strategii moim zdaniem. To czy był y, wyścig, że tak ujmę to tak, wyścig zbrojeń, zbrojeń między tą grą a World in Conflict.
Zadajemy im obrażenia. Maszyna rozwalona.
Oto kto zapewni większą, fajniejszą grę.
Jednostka jeden ma pozwolenie na atak na wroga jeden.
No i znaczy, z drugiej strony jednak te obie gry reprezentowały zdziebka inne klimaty walki. World in Conflict to jednak jest późna wojna, zi-, yy, zimna wojna, podczas gdy End War to trzecia wojna światowa.
Świetnie. Wróg zniszczony. Stacje Bravo i Foxtrot są atakowane.
Podobnie jak
Na radarze oznaczono je literami B i F.
Podobnie jak World in Conflict, tutaj armie, armie w End Warze były bardzo, są do siebie dość podobne. No. Ale co miało odróżnić End War'a, to był system yy, kontroli jednostek przy pomocy...
Jednostka dwa wkracza do strefy bojowej.
O właśnie, przy pomocy poleceń głosowych. Co nie... Mogę powiedzieć, że y, uczciwie, że spędziłem przy nim już dobrych parę, kilkanaście minut i mogłem się przez niego przebić. A i tak poradzę sobie,
Dobra robota. Drugi wróg zniszczony.
poradzę sobie tym, co mam, czyli myszką. Dobra, wpatrywać wroga.
Czekamy na pozycję.
O, czołgi.
Zrobimy to.
Czołgi?
Rozkaz, centrala, z przyjemnością.
U. Ej, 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 ej.
Rozpoczynamy atak.
Potężna detonacja na transportowcu. Wysadzić go.
Hmm.
Wróg trzy wciąż działa. Zajmijmy się nimi.
Tak. Co ciekawe, jednostki posiadają coś na kształt tarczy. Ten pasek, ten biały piasek dookoła życia.
Rutyna. Maszyna rozwalona.
I tak długo jak on trwa, tak długo jednostce nie grozi. Może się on odnowić i jednostce nie grozi, że jakieś trwałe straty.
Centrala, zrobimy to według regulaminu.
Bardzo, bardzo fajną rzeczą jest też to, że
Trzeci wróg zniszczony. Zostało dwóch. Wróg trzy wciąż działa.
jednostki
Zajmijmy się nimi.
rozwijają się w czasie kampanii. Te...
Yy, ten batal-, ten oddział śmigłowców Cyrkon, to, yy, to, Tumstein, chyba dobrze mówię, będą z czas, będą z czasem, jak będą przeżywać kolejne starcia,
Rozkaz. Przerywamy starcie. Zrozumiałam. Potwierdzam. Potwierdzam. Ruszamy.
on, yy, coraz silniejsze, nie tylko dlatego, że będę wykupywał dla nich ulepszenia, ale też po prostu będą zyski-, zyskiwać na doświadczeniu.
Czwarty wróg zniszczony. Został ostatni. Wróg trzy wciąż działa. Zajmijmy się nim.
Co, co możemy powiedzieć sobie o grafice? No, bardzo fajna, jak dla mnie. O, anihilacja właśnie.
Centrala, ruszamy. Zrozumiałam. Potwierdzam.
O.
Wszystkie wrogie czołgi zniszczone. Stacje są bezpieczne.
Właśnie.
Mówi dowództwo.
Te stacje...
Jakie są uszkodzenia statku?
Generale, statek jest całkowicie zniszczony. Wciąż płonie.
Żądam dogłębnego zbadania wraku. Musimy wiedzieć, kto stał za tym atakiem.
Tak.
Póki tego nie wiemy, szczegóły dotyczące tej misji objęte są klauzulą tajności. Bez odbioru.
Te właśnie stacje, na której jest obecnie wcentrowany ekran, są elementem, który musimy zdobyć w każdej misji, a przynajmniej nie, w tych, które nie są nastawione na anihilację i niszczenie baz przeciwnika. Czyli plus minus będziemy to robić w dziewięćdziesięciu procentach odcinków. Standardowo gra się tutaj jak, w sumie jak na dominacji. Zajęcie, yy, przejęcie większości budynków powoduje, że z, yy, wrogowi spada licznik i zyskujemy dzięki temu możliwość jak, yy, czasu i kiedy on doleci do zera, to wygrywamy. Ciekawostką jest to, że te budynki możemy przejąć, to, przejąć to wiadomo, i potem możemy je zmienić ulepszenia, które nam dadzą dostęp do na przykład nalotu bombowego lub ataku E M P. Jeszcze tutaj nie pokazali Defcona, czyli momentu, kiedy już zacznie się to odliczanie dla którejś ze stron, dostajemy możliwość ataku broni ostatecznej. W przypadku Europy jest to laser orbitalny, w przypadku mm, Rosji jest to bodajże bomba paliwowo-powietrzna, w przypadku Amerykanów są to jakieś rakiety, pociski kinetyczne. Pociski kinetyczne, już nie pamiętam, co to dokładnie było. Ale mają tam jakiś licznik, czas odnowienia, bardzo dużo zniszczeń potrafią narobić.
Co do wad tej gry, no te mapy prędzej czy później się będą powtarzać, a sama kampania to tak naprawdę wstawka do światowego multi była. No, multi już dzisiaj tak samo jak w World Conflictie działa tak sobie. A co pokażę, o co, o co mi chodzi, to że zajmuje, multi działało na tej zasadzie, że na początku wybierałeś stronę konfliktu, w której chcesz, yy, jako którą chcesz grać. Gracze się podzielili na mniej więcej po jednej trzeciej dla każdego i na mapie światowej były zaznaczone, było zaznaczone kilka punktów walki między poszczególnymi frakcjami. I zwy-, yy, bodajże ten, kto... Yy, frakcja, która zwyciężyła więcej razy najprawdopodobniej w ciągu danego dnia, w danym miejscu zajmowała ten teren. Będzie go utrzymywała i w momencie, kiedy któraś z frakcji zdobyła albo wszystkie stolice, albo mm, ileś tam procent terytorium, wygrywała. Prawdopodobnie jakieś osiągnięcia, wsparcie na przyszłe sesje dla yy, grę, dla yy, graczy tej frakcji. Może nie, znaczy, nie orientuję się niestety w tej kwestii. No naprawdę fajnie się te budynki przedstawiają. No oczywiście standardowy mamy tu osłony, las. Bardzo podobnie się grało mi do World in Conflicta. No jedynie w sumie nawet skala jest trochę większa może od czasu do czasu. Teoretycznie też fabułę skomponował Tom Clancy, ale tak jak ostatnio, fabuła raz, że kuleje naprawdę mocno. Ale nie przeszkadza to zbytnio w wojnie. Także nie ma co się przejmować, World in Conflict też nie miał jakiejś porywającej. Oczywiście no wiadomo, że historia wojny zawsze, takiej wojny to jest pewne yy, odwzorowanie tego świata i można na to zwalić w realiów zimnej wojny i na to możemy zwalić większość fabuły, ale też tej postaci, same postaci nie były jakieś porywające. Ja tak lek... Dobra, ja mam świetną pamięć do gier. Ale i tak sobie ledwo przypominam co niektóre postacie. Dobra, kończymy to. Tyle dobrego. Mapy nie są w sumie jakieś takie za małe.
Co tu jeszcze warto by powiedzieć? O tak, przez najbliższe kilka odcinków będę, które służą jako pewien tutorial pre i fabularne preludium do wojny. Będę grał wszystkimi frakcjami, ale potem zdecyduję się na Europę, bo ją najbardziej lubię. Najładniejsi, najfajniejsi są jak dla mnie. I zobaczymy, co, jak będzie szła gra. Także żegnam się z wami.